Dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o motywacji do działania, mianowicie o motywacji do trzymania diety czy też aktywności fizycznej. Ja nazywam się Antoni Goszczyński i jestem trenerem personalnym, a wraz ze mną jest moja żona, wspaniała żona, dietetyk kliniczny Karolina Goszczyńska.
Tak, dzisiaj będzie właśnie o motywacji, czy ta motywacja nadchodzi, czy my możemy coś z tym zrobić, żeby ona się pojawiła. No i właśnie myślę, że, że możemy zaczynać.
Zaczynamy.
Mhm. Antek, co myślisz? Jak to jest z tą motywacją? Czy my możemy coś zrobić, żeby ona się pojawiła, żeby poczuć po prostu taką moc, że chce nam się, że właśnie dzisiaj pójdziemy na trening?
No, przede wszystkim trzeba byłoby zdefiniować słowo motywacja. Natomiast, żeby skrócić ten film, yy, odpowiem, nie czekamy na motywację, ponieważ motywacja może nigdy nie przyjść i w takim wypadku nie osiągniemy nigdy celu, który sobie założyliśmy. No bo tak naprawdę to nie jest tak, że my jesteśmy jakoś super natchnieni, bo jesteśmy związani ze sportem już od dawna, z aktywnością fizyczną, ze zdrowym stylem życia. Bardzo często, tak samo w przypadku Karoliny, jak i w moim przypadku, nie chce nam się po prostu ani trzymać diety, ani iść na trening. Czasem przychodzi trudniejszy dzień, jesteśmy trochę mniej wyspani, trochę bardziej zmęczeni, ale pomimo tego, że nie czujemy się zmotywowani tego właśnie konkretnego dnia, to nie zastanawiamy się nad tym, tylko po prostu robimy to, co do nas należy, ponieważ wyznaczyliśmy sobie jakiś tam konkretny cel i do osiągnięcia tego celu potrzebny jest taki krok, taki krok i taki krok.
Mhm.
I właśnie tylko i wyłącznie dzięki takiemu postępowaniu możemy odnosić jakiekolwiek rezultaty.
Tak, zgadzam się z Tobą w stu procentach. Ja w ogóle trenuję z rana, to jest jedyna możliwość, kiedy mogę pójść na trening, dlatego że później mam kolejne obowiązki. No i często mam taką myśl wieczorem albo rano, o szóstej rano, jak się obudzę, że może nie pójdę na ten trening, tak mi się nie chce, ale wtedy zawsze sobie przypominam to, jak się czuję po treningu, jak się czuję właśnie po wykonaniu tej aktywności. Po prostu y, lepiej mi się pracuje, y, mogę się łatwiej skoncentrować, y, więc wpływa to po prostu na cały mój dzień. I gdybym y, poszła za tą myślą, y, czyli Nie chce mi się iść na trening, więc nie idę.
Wolę zostać w ciepłym łóżeczku.
Tak, dokładnie. No to w ogóle bym nie trenowała, no bo jakby bardzo często mam tą myśl, tylko no po prostu jednak wstaję, ym, ogarniam się i zbieram się na trening.
I dzięki temu masz jakieś efekty, masz jakieś rezultaty.
Tak, no i po prostu moje samopoczucie też jest cały czas dobre. No wiadomo, czasami ma się gorszy dzień, ale to wtedy na przykład e, można zrobić lżejszy trening, e, albo można pójść na spacer. Teraz mamy taką, e, takie możliwości do spacerowania, do chodzenia. Jest ciepło, długi e, dzień mamy.
Tak.
Mm.
Ja właściwie chciałbym powiedzieć, że właściwie nie ma mm, takiego elementu w życiu, takiej płaszczyzny w życiu, w której właściwie można by było osiągać jakieś rezultaty, jakieś efekty bez włożenia w to pracy. No bo tak naprawdę, nie wiem, weźmy biznesmena, który osiągnął e, swój cel, czyli zbudowanie dużej firmy, która dobrze prosperuje. No prawdopodobnie miał wiele takich dni, w którym, w których po prostu mu się nie chciało, no ale gdyby tego nie robił, to prawdopodobnie jego firma by upadła, a on zostałby dłużnikiem.
Przykładowo, często otrzymuję wiadomości o treści: nie mam motywacji do trzymania diety. No i ta osoba, czy też te osoby oczekują ode mnie jakiegoś rozwiązania, co zrobić, żeby mieć tą motywację.
Mhm.
No tylko że nie ma na to rozwiązania.
Czekają, aż ześlesz na nich tego ducha, który spłynie na nich i nagle będą miały tą wspaniałą motywację, o której tyle mówią i piszą.
Tak. Mhm, dokładnie, no bo to nie jest tak, że e, nagle właśnie mamy taką, e, taką myśl, idę trenować, e, czuję tą motywację. Po prostu robimy to automatycznie.
Tak.
Jest to część naszego planu dnia, który powtarzamy. Jest to już nawyk, tak? Wyrobiony nawyk.
No i faktycznie czasem możesz mieć taki dzień, że będzie ci się bardzo chciało, że no obudzisz się, wstaniesz prawą nogą z łóżka, uśmiechnięty, wyspany, najedzony, jeszcze na przykład z myślą, że za kilka dni jedziesz na wakacje, no i wtedy tego dnia będzie trenowało ci się świetnie, będziesz robił wszystko z ogromną ochotą.
Mhm.
No ale przyjdzie też na pewno taki dzień, w którym ta ochota będzie zdecydowanie mniejsza albo nie będzie jej wcale. I tylko determinacja, bo to jest słowo klucz, determinacja pozwoli ci osiągać cel.
Mhm.
Nie czekaj na motywację, ona naprawdę może nigdy nie przyjść, a ty tym samym nigdy nie osiągniesz celu, który sobie wyznaczyłeś.
Mhm, dokładnie, no to jest po prostu strata czasu, tak? Trzeba, trzeba wtedy wziąć się w garść i wykonać y, minimum, cokolwiek.
Tak, nie, nie skupiałbym się i nie rozkminiał nad tą myślą, Boże, jak mi się dzisiaj nie chce.
Nawet spacer. Mhm.
Po prostu porzuć myśl o tym, że dzisiaj ci się nie chce i że nie spłynęła na ciebie ta wspaniała motywacja
No i zacznij działać.
I zacznij działać. To jest najprostsza rada.
To jest rozwiązanie <laughs> no, wszystkiego.
<laughs> Tak, tak. Nie, nie potrzebujesz tutaj jakichś specjalnych technik. Po prostu nie skupiaj się na myśli gdzieś tam z tyłu głowy, która ci podpowiada, Boże, jak mi się dzisiaj nie chce.
Mhm, dokładnie.
Olej to, olej to, po prostu to zrób, jak robot.
Mhm. E, tak, no po prostu to jest, to jest rozwiązanie tego, tego całego problemu. Jeżeli chcesz się mm, dowiedzieć, jak e, odżywiać się w prawidłowy sposób, jak trenować, e, jak to wszystko poukładać, no to serdecznie zapraszamy Cię na bezpłatne konsultacje i dietetyczne, i treningowe. E, link do tych konsultacji zostawiamy w opisie filmu.
I dziękujemy bardzo za uwagę. Do zobaczenia.
Dzięki.
Cześć.
Do zobaczenia.